Szanowni Państwo, przed nami wakacje. Myślę, że to wspaniały czas oczekiwany przez wszystkie dzieci, który jest często bardzo trudnym organizacyjnie czasem dla rodziców, kiedy oboje pracują, nie mają co zrobić ze swoimi dziećmi.
Wakacje w mieście wcale nie muszą być nudne. Bogatą ofertę zajęć na ten czas przygotowały dwie wejherowskie szkoły podstawowe, w których odbędą się po raz pierwszy miejskie półkolonie dla najmłodszych. W zajęciach będą mogły wziąć udział dzieci mieszkające w Wejherowie, uczęszczające od zerówki do czwartej klasy szkoły podstawowej, których oboje rodzice pracują zawodowo.
Po raz pierwszy w naszych szkołach organizujemy półkolonie z inicjatywy prezydenta miasta Wejherowa. Myśląc o tym, że wakacje to jest wspaniały czas dla dzieci, ale często bardzo trudny organizacyjnie dla rodziców, szczególnie kiedy oboje pracują. Dlatego dla tych najmłodszych, dla których pewnie najtrudniej zorganizować opiekę, postanowiliśmy zorganizować półkolonię w dwóch szkołach, w szkole podstawowej nr 9 i w szkole podstawowej nr 5.
Program przewidujemy naprawdę bardzo różnorodny, bardzo zróżnicowany, więc myślę, że każde dziecko znajdzie coś dla siebie. Mamy i plenerowe zajęcia, i skansen, i przejście plażą, zatem i Trójmiasto, i nasze tereny powiatu wejherowskiego, ale również mamy bardzo ciekawy, atrakcyjny program na terenie naszych placówek, na terenie szkoły. Mamy do dyspozycji bogate zaplecze sportowe, zajęcia plastyczne, zajęcia muzyczne, warsztaty różnego rodzaju. Zatem na pewno żadne dziecko nie będzie się nudziło i zachęcamy wszystkich rodziców, aby porozmawiali ze swoimi dziećmi i zachęcili, bo myślę, że taka atrakcyjna forma będzie lepsza niż samodzielne spędzanie czasu w domu.
Koszt uczestnictwa w półkoloniach to 750 zł od osoby, a dla posiadaczy wejherowskiej karty mieszkańca to 500 zł. Rekrutacja trwa do 20 czerwca.